Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Piotr Bilon i przed nami dzisiaj kolejny temat dotyczący usprawnień w Waymanie oraz efektywnego używania tego systemu. Parę słów dotyczących przygotowania i zautomatyzowanej definicji zadań. Mamy, jak pamiętacie Państwo, taki projekt, nad którym pracowaliśmy wcześniej, analizy C F D. Dzisiaj chciałbym pokazać na przykładzie projektu statku pasażerskiego, w którym nie ma jeszcze żadnych zadań, w jaki sposób możemy dosyć szybko te zadania tworzyć. To statek pasażerski, ok, jeżeli kogoś miałoby to zniechęcić, szczególnie architektów, może inżynierów, projektantów obiektów kubaturowych, to zwróćcie uwagę na to, że istnieją bardzo duże podobieństwa pomiędzy branżami. Taki statek tego typu pasażerski to może być całkiem, całkiem duży obiekt kubaturowy, a więc na pewno są podobieństwa pomiędzy branżami, tak więc warto na to spojrzeć. A skoro mówimy o budownictwie kubaturowym, to w szczególności w przypadkach takich jak na przykład retail, średniego, średniej wielkości obiektów handlowych, bardzo często projekty są powtarzalne i różni się oczywiście lokalizacja, różni się czas ich wykonania i zaprojektowania, ale co do zasady można powiedzieć, że mógłby istnieć jakiś projekt wzorcowy, z którego kopiujemy zadania i przesuwamy w prawo daty jego realizacji po to, aby zaplanować na podstawie projektu wzorcowego projekt docelowy. I tak właśnie działa Wayman w tym obszarze, korzystając z funkcji kopiowania zadań z innego projektu, możemy w bardzo prosty sposób do naszego nowego projektu statku pasażerskiego spisu dokumentacji technicznej możemy dodać zadania z projektu Preliminary Design dwadzieścia zero cztery analizy wytrzymałości i oczywiście system nas zapyta o to, jakie elementy chcemy kopiować. Tak, mamy tutaj listę wszystkich zadań z tego projektu. Jeżeli zaznaczę, że wszystkie chcę kopiować lub odklikam jakieś, którego nie chcę kopiować. <clears throat> Następnie wskażę, że skopiuję limity dla zadań, limity dla pracownika. Pominę tym razem zmiany, ale na przykład skopiuję wszystkie daty, daty planowane, skopiuję elementy związane z ym, jakością, skopiuję relacje i przesunę wszystko względem rozpoczęcia nowego projektu, czyli skopiuję wszystko z uwzględnieniem daty czwartego, szóstego kwietnia. Tutaj data rozpoczęcia tego projektu wzorcowego to szesnastego marca i powiem kopiuj. To bardzo szybko uzyskam w projekcie docelowym listę wszystkich zadań. Oczywiście one są przesunięte w czasie, czyli w oryginalnym moim projekcie Zadania były realizowane w marcu, a tutaj proszę zwróćcie uwagę, już mamy cały harmonogram Gantta wraz z relacjami odwzorowany od początku kwietnia do końca kwietnia, prawda? O co nam chodziło dokładnie? Więc to jest jeden ze sposobów bardzo szybkiej definicji zadań. Kolejna rzecz bardzo przydatna to definicja zadań z mm, nie wzorcowych projektów, a wzorcowych spisów dokumentacji. W Waymanie mamy taką funkcję. Czytaj wybrane zadania z uniwersalnego spisu dokumentacji. W tym momencie, skoro to statek, otwiera mi się lista zadań dla statku. Mamy odpowiednio podzieloną na elementy stricte okrętowe, konstrukcyjne, jak projekty dna, projekty poszycia, ale także są, tak jak powiedziałem, te elementy bardziej kubaturowe, związane chociażby na przykład z chwacem, wentylacją, klimatyzacją. Ok, wczytajmy sobie je wszystkie. Może jakieś rurociągi siłowni, coś dla energetyków, może rurociągi paliwa, może sprzężone powietrze, może woda chłodząca. Ok, kopiuję. W tym momencie skopiowała mi się już lista kolejnych nowych zadań. Pokażę jeszcze jeden sposób zautomatyzowanego tworzenia zadań, co do którego myślę, że może być przydatny, a niekoniecznie muszą Państwo wiedzieć o jego istnieniu. W tym oto etapie zdefiniowaliśmy dla dwóch pracowni budżety po tysiąc godzin dla pracowni P Z A i P T O. Pracownie, czyli branże. Dwie branże mogą w tym projekcie pracować, czyli każdy pracownik branżowy należący do, do tej pracowni, do tego zespołu może alokować godziny. Żeby tak było automatycznie, możemy utworzyć zadania dla budżetów pracowni. A więc utwórz zadania według planowanych budżetów etapu. W tym momencie utworzyły mi się automatycznie dwa nowe zadania. Realizacja projektu dwadzieścia zero sześć dla pracowni P T O i P Z A. I proszę zwrócić uwagę, że tutaj mamy napisanych wszystkich wykonawców należących do tej pracowni, czyli automatycznie w karcie pracy tych wszystkich osób pojawiło się to zadanie. Szybko, sprawnie i yy, właściwie z niewielkim udziałem prowadzącego. Jeżeli w taki sposób chcielibyśmy prowadzić nasze projekty, jest to oczywiście możliwe. Yy, chciałem też pokazać Państwu jedną z funkcjonalności, która niestety może się przydać w tych czasach. Dotyczy ona wstrzymania projektu. Jeżeli projekt lub etap tego projektu zostanie wstrzymany, to wystarczy w etapie zaznaczyć jego status lub odznaczyć go. Po zaznaczeniu statusu wstrzymany wszystkie zadania w kartach pracy pracowników zostaną zablokowane, oznaczone zostaną statusem wstrzymany, a my nie będziemy mogli raportować do nich godzin. W momencie, w którym odblokujemy ten status wstrzymania, system będzie nas pytał o to, co się wydarzyło w tym okresie od zablokowania, zmiany statusu na wstrzymany do dzisiaj. I o tym odpowiem już w następnym odcinku, a dzisiaj pokażę na przykładzie karty pracy Mahesza, Jak wygląda w karcie pracy, wyglądają zadania z wstrzymanego projektu. I proszę bardzo, zwróćcie Państwo uwagę, status na czerwono wstrzymany, nie mogę raportować. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję i zapraszam do kolejnych odcinków. Miłego weekendu i do zobaczenia już wkrótce.